Cześć wszystkim, witam. Wołodymyr z tej strony, witam na moim kanale. Jedziemy tutaj Tesla Model 3 Long Range, którą nazywamy Mrija albo Marzenka, do Bydgoszcza, jak obiecywałem, ze Starogardu Gdańskiego. Tylko szybkie trasy A1 S5, 140 km na godzinę na A1, bo więcej autopilot nie chce jechać, a ja chcę tylko na autopilocie. I 120 plus VAT na S5 do Bydgoszcza i z powrotem. Zapraszam Was do zasubskrybowania, do polubienia tego filmiku. Tym bardzo mi motywujecie, wspieracie oraz piszcie w komentarzach, co było ciekawe, co nie i czego by chcieliście zobaczyć. Dzięki bardzo. Naszym celem jest dzisiaj dojechać do Bydgoszcza szybko, tam sobie załatwić sprawy i wrócić w ten sam dzień. No niby nie dużo tych kilometrów, ale jest teraz zima, plus 4 stopnie, więc wiecie, pompa ciepła ma coś do roboty, to jest samochód dwuletni z degradacją już baterii wstępną, ale ma pompę ciepła, bo jest poliftowym, więc jedziemy. Też w tym wyjeździe korzystam z Scan by Tesla, też ABetterRoutePlanner sprawdzam, porównuję to do nawigacji Tesli i też będziemy patrzeć, co nam wykresik energii będzie pokazywał w tej trasie. Otóż jedziemy teraz, mamy 80% naładowania baterii, nawet 79%. ABetterRoutePlanner jest uruchomiony na przeglądarce Tesli, odczytuje serwer ABetterRoutePlanner wskazania naładowania baterii z API Tesli, teraz już jest 79. Oczekujemy być w Bydgoszczy na miejscu 11:19 oraz co? Będziemy mieli 51% naładowania baterii. Tesla przewiduje to samo.
Dobra, i potem chcemy od razu pojechać z powrotem. ABetterRoutePlanner mówi, że będziemy w domu mając 13% baterii, a Tesla nam mówi, że będziemy w domu mając 11% baterii. Póki co, bez problemu te 285 km pokonamy bez ładowania, wyjeżdżając z domu z naładowaniem 96%. Nie ładowałem do 100%, dałem sobie od limitu 90 dodatkowy bufor. Później się uruchomiłem. Dzisiaj jest tania taryfa G12 weekendowa, także ok. Słuchajcie, 4 stopnie na ulicy, bateria ma 18 stopni, nie podgrzewałem baterii, po prostu wsiedliśmy i pojechaliśmy. Tu jest bateria LG, ta mniejszej pojemności, teraz już są te większe. I zaletą tej baterii LG jest to, że ona tak się nie boi zimna i w temperaturach 10 stopni na przykład, około tej temperatury startowaliśmy, nie ogranicza w ogóle mocy, nie znika nam zasięg, więc i Tesla nawet nie podgrzewa baterii aktywnie przy takiej temperaturze. Wyjechaliśmy, jedziemy 140 autostradą, silniki kręcą się i mają, tylny silnik ma 41 stopni. To ciepło jest od silnika odprowadzane z olejem, potem w wymienniku ciepła do tego płynu chłodzącego, do glikolu, z glikolu to idzie do pompy ciepła, pompa ciepła to przekierowuje na ogrzewanie kabiny oraz na ogrzewanie baterii. Także po troszeczku jedziemy. Klimatyzację mamy ustawioną na auto, praktycznie nie ma włączonej AC, włączony jest auto grzałka siedzeń. W ten sposób Tesla stwarza z minimalnym wydatkiem energii komfortowe warunki dla pasażerów, dla kierowcy. 19 stopni mamy na klimatyzacji i jest to komfortowa temperatura dla mnie teraz. Jakbym jechał tylko w koszulce, to pewnie bym zrobił 20. Nie mam jeszcze w tym samochodzie podgrzewanej kierownicy, ale przez to, że wyjechaliśmy z garażu, ona nie jest zimna. I jest ok, całkiem spokojnie. Trzymam tam ręce, bo nie chcę, żeby autopilot mi ciągle ścigał. Jedziemy, żeby oszczędzać jak najbardziej. Jedziemy w trybie chill. Wiecie, przy stałej prędkości nie ma w zasadzie żadnego zysku od przyspieszenia, a jakbym chciał przyspieszyć, to mogę wyłączyć ten tryb, ale generalnie takiej potrzeby nie ma i tak w trybie chill samochód przyspiesza na autostradzie przy takich prędkościach 100, 150 też dość dobrze, lepiej niż w wielu spalinowych samochodów.
I korzystamy cały czas z autopilota, bo autopilot też oszczędza energię. To sobie odkryłem. Dosyć prosty test możecie sobie zrobić. Pojechać tą samą trasą, włączając autopilot i włączając tempomat. Albo w ogóle nie włączając ani tempomatu, ani autopilotu. To ja sobie zauważyłem, że autopilot łagodniej hamuje, łagodniej przyspiesza i przez to oszczędza energię. A kiedy będziecie jechać ręcznie, nawet na chill, przez ostrzejsze przyspieszenie albo hamowanie mocniejsze z użyciem hamulca, zmarnujecie więcej energii na tą samą trasę. A tak jest komfortowo. Chill, autopilot i jest dobrze. I taka to sytuacja. Będę nagrywać trasę. Nagram, co tam jest teraz w wykresie energii. I dobra, do zobaczenia. Kontynuujemy naszą podróż. Już jedziemy, wracamy z Bydgoszczy. I co wam mogę powiedzieć? Te prognozy nie są prawdziwe. Po prostu nie mają możliwości być prawdziwymi, ponieważ drogi w Polsce budują tak szybko i limity prędkości z 70 km na godzinę są podnoszone do 120 km na godzinę tak szybko, że mapy i nawigacja za tym nie pospiewają. Więc dlatego Oczywiście licząc po 80 km na godzinę, po 70, po 60. ABetterRoutePlanner i Tesla liczyli, że dojadę mając solidny zapas do Bydgoszczy i że mi starczy wrócić bez potrzeby zwolnienia. Ale w rzeczywistości jeszcze są ograniczenia, ale większość trasy samochody jadą szybciej. Nawet tam, gdzie jest ograniczenie prędkości 80 lub 100 km na godzinę, całość samochodów jedzie 120, 130 i w tą stronę jechałem razem ze wszystkimi z taką podobną prędkością, jak jedzie reszta samochodów. I dojechałem mając 45%, ci 46%, więc na powrót już nam zostaje mniej energii niż mieliśmy. Wyjeżdżaliśmy mając 96. Nagrałem, jak to wygląda z ekranu. W jakimś momencie Tesla mówiła: pozostaj poniżej 100 km na godzinę, żeby dojechać. Teraz na razie takiego komunikatu nie ma, ale jadę 105 km na godzinę. A na tym odcinku obwodnicy Bydgoszczy właśnie można jechać 120. Dalej będą ograniczenia 80, to będę je przestrzegać. I zobaczymy, ile mi zostanie zasięgu, jak dojadę do A1. No cześć, jesteśmy już na autostradzie. Dałem 130 km na godzinę, ponieważ ABetterRoutePlanner, w którym mam zapisane, że chcę jechać 140, przewiduje, że dojedziemy do domu mając 4% naładowania baterii. Jechaliśmy tam S5, trzymałem nie wyżej niż 105. Na odcinkach, gdzie było 80 lub 100, to trzymałem zgodnie z ograniczeniem 80 lub 100. I tak teraz już jedziemy, teraz już widzę, że spokojnie dojeżdżamy, nie robiliśmy żadnych postojów i spokojnie jedziemy. Temperatura na ulicy 4 stopnie, baterii 16 stopni. Teraz jedziemy szybciej, to pewnie będzie się zwiększać, ponieważ silniki będą generować więcej ciepła. Teraz 37 stopni tylny silnik. Poziom naładowania baterii w tej chwili jest 25%. Cały czas działa EBRPS, ani razu nie zerwało, czyli bardzo stabilna praca ABetterRoutePlanner w przeglądarce Tesli. Działa tak jak, nie wiecie, prymitywna nawigacja. Działa tylko widok z góry, ale cały czas widać, cały czas utrzymuje połączenie z serwerem Tesli i pokazuje lepiej ograniczenie prędkości aktualne niż to robi Tesla, bo niestety nawigacja Tesli na starych mapach ciągle pokazywała, że jedziemy gdzieś obok, po drogach zwykłych, ciągle jakieś ronda, Próbowała mi gdzieś tam zjeść na drugie rondo, zjeść na trzecie rondo. No jechaliśmy tak jakby w trakcie jeszcze budowy ekspresówki. Jechaliśmy obok tej ekspresówki, jakimiś pobocznymi drogami. No i Better Route Planner przewiduje, że dojedziemy do domu mając 4%. Tesla przewiduje, że dojedziemy do domu mając 8, 9, 9, może 8, 7, zobaczymy. Tesla owszem, na autostradzie liczy, że będziemy jechać, nie wiem, 120 km na godzinę. 130 to chyba już jesteśmy powyżej oczekiwań Tesli. Tyle w temacie. Słuchajcie, przyjazd do domu, oczekujemy 13:13, a Better Route Planner 13:12, jest ok. Zużycie nam rośnie, teraz wyjechaliśmy na autostradę 245 za ostatnie 10 km, 25 km 186, 50 km 167. W podróżach 80 km już pokonaliśmy od wyjazdu z Bydgoszczy, godzinę i 1 minutę jesteśmy w drodze i średnie zużycie 169 Wh na kilometr, a od początku trasy, od odłączenia od gniazdka 196 Wh na kilometr, 240 km pokonano, zużyto 47 kWh. Także tu już nie jedziemy wolniej od wszystkich, tam też nie jechaliśmy wolniej od wszystkich. Jechała za mną jakaś kobieta na BMW X5 i też jechałem jeszcze z jakimś Oplem, także nie byłem najwolniejszym samochodem na drodze. Teraz wyprzedzam ciężarówki i też samochody osobowe. No i tyle w temacie, także się da. Prognozy nie sprawdzają się, dlatego nigdy w życiu nie warto robić prognozy sobie, drukować te prognozy na kartce papieru i próbować jechać zgodnie z tym planem w rzeczywistości, bo to nie ma prawa jak się zadziać. Drukujecie prognozy mając pogodę, czas doby i korki lub ich brak, wyjeżdżacie i macie zupełnie inne warunki. Nie wiem, nagle zaczyna padać, śnieżyć, nagle tworzy się korek lub odwrotnie, luzuje się korek i już jedziecie szybciej. No i po prostu inne warunki też na ładowarkach mogą być, że planowanie podróży do przodu, takie pominutowe, z wydrukowaniem na kartce papieru nie ma sensu. Trzeba korzystać jakby rozsądnie z tych narzędzi. Można korzystać na żywo. Widzicie też te programy i Tesla mogą nie wiedzieć, jaki jest aktualny stan ograniczeń prędkości. No tu Better Route Planner miał rację, ale wszystkie samochody jechali szybciej. Więc po drodze do Bydgoszczy jechałem szybciej razem ze wszystkimi samochodami. Teraz już jechałem wolniej. Także do zobaczenia. Pa!